Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją kartki. Kartki, która sprawiła mi <laughs> mnóstwo problemów. Bardzo długo powstawała w mojej głowie, zanim zadziała się tutaj <laughs> na papierze. Kartka w ogóle nie w moim stylu, <laughs> ale no zostałam poproszona o wykonanie kartki na osiemnastą rocznicę urodzin Radzia. <laughs> I właśnie tak jak ten napis, tak jak elementy na kartce zostały wybrane przez osobę zamawiającą. No, moim zadaniem było wybranie spośród tych wszystkich, bo tam więcej było tych elementów, wybranie spośród nich takich, które będą mi pasować, no i jakoś ułożenie w kompozycję. Kartka jest w pudełku, to jest pudełko od rzeczy z papieru, nie miałam czarnego, a jak widzicie tutaj cała kartka przez szybkę <laughs> jest w kolorystyce czarno-białej. Dlatego białe pudełko po prostu okleiłam czarnym papierem. Ten papier to jest papier z Actiona, ten w tych, tych takich arkuszach A cztery, co jest biały, czarny i kraftowy. Tak więc jest pudełko z okienkiem i wewnątrz kartka. Kartka, która nie jest kwiatowa, <laughs> ale jest bardzo przestrzenna. Ja tutaj mam, no, każda, każda jedna warstwa papieru była na dystansie. Więc troszkę tutaj na nią, <laughs> no trochę nad nią siedziałam i myślałam. Postawiłam właśnie na takie kolory, jak tu widzicie, czarno, czerń, biel i, no i takie trochę odcienie szarości. Więc mamy połączone pasje jubilata, solenizanta. <laughs> Nie wiem nawet, jak to się powinno wymawiać. Właśnie no tutaj takie standardowe, młodzieżowe, konsola i, i słuchawki. No tutaj motory, muzyka, gra na gitarze właśnie Radek. Jest tutaj siłowni trochę, kawałek. Całość jest właśnie tak, no jak widzicie, w kwadratach. Każdy kwadrat jest no, na podwyższeniu. Ten papier, który jest, który tu widzicie, jest z bloczka z Actiona. Nie pamiętam już jakiego, ale tam były takie czarne, czarne, złote, szare arkusze. Ten, który jest pod spodem, jest z kolekcji Hello Beautiful <laughs> z piątku trzynastego. Tutaj właśnie te kropy. Tak, tak, te czarno-białe kropy wycięłam sobie, a elementy są z, tych, z tego bloczka do wycięcia Men's Book. I one uratowały mi za <laughs> przeproszeniem tyłek, bo bez tego to ja, no nie ma szans, żebym zrobiła jakąkolwiek kartkę taką, powiedzmy, że młodzieżową.
No, co by tu jeszcze powiedzieć? Na środku mamy koło i tutaj też ta osiemnastka jest wycięta w białym, o tak będzie widać, w białym papierze. <laughs> Nie umiem się coś dzisiaj wysłowić. I to jest podniesione na kosteczkach trójwymiarowych, więc prześwituje ten papier czarny od spodu. Tak sobie pomyślałam, że taki, jeżeli już nie ma kwiatów, no to niech chociaż <laughs> będzie przestrzennie. Wewnątrz miały być, miała być kieszonka na pieniądze. No i są życzenia <clears throat> podpisane. Wszystkie te papiery skrapowe są wytuszowane czarnym tuszem, żeby tak się trochę bardziej zlewały z bazą. Bazę robiłam sama. Tym razem nie miałam czarnej bazy, a taka mi tu najbardziej pasowała. No i właśnie ja tak robię, że jak logo mam, nie wiem, czy to tu będzie widać, to ono jest też przytuszowane, <clears throat> przepraszam, na czarno, tak żeby się wtopić w, no, w tło. Tak, tak się prezentuje kartka. Mam nadzieję, że Wam się podoba. <laughs> Ja powiem Wam tyle, ile mi narobiła e, <laughs> nie tyle problemów, co no tak bardzo długo moje myśli <laughs> zajmowała. No to, to analogicznie później bardzo się cieszyłam, jak już powstała i, no, i że w takiej formie jestem z niej zadowolona, co mi się rzadko zdarza w przypadku <laughs> kartek, które nie są kwiatowe. Tak, więc tym bardziej się cieszę. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. I jeszcze <laughs> taką jedną mam takie przemyślenie na koniec, że dzięki tej kartce zrozumiałam, że nie chcę robić takich kartek na zamówienie. <laughs> Wiem, że to może trochę dziwnie brzmi, bo nawet mi wyszło i, i w ogóle, ale bardzo dużo czasu i, i właśnie takiej pracy w głowie i przykładanie, przekładanie elementów, wymyślanie. Jakby jestem jeszcze na tym etapie, że ja się uczę takich kartek i robienie ich na zamówienie bardzo mnie stresuje. Więc to była <laughs> ostatnia kartka tego typu, którą właśnie robiłam na zamówienie. Będę robić takie kartki, żeby sobie poćwiczyć, ale nie będę miała, wiecie, żadnej daty, <laughs> na którą muszę zrobić, bo jak nie zrobię, no to ktoś nie będzie miał prezentu. No wiecie, o co chodzi, nie? No więc będę sobie ćwiczyć takie kartki a, i będą one dostępne u mnie do y, takiego już kupienia, gotowe, ale na zamówienie nie będę <laughs> już takich robić. Dobra, już nie przedłużając, dziękuję Wam za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!